Witam serdecznie, tu Filip z Sellify i dzisiaj sobie porozmawiamy o kosztach, czyli o tym, jak z masy zrobić rzeźbę. Po tym odcinku dowiesz się, jak należy podchodzić do analizy kosztów, kiedy te koszty optymalizować, a kiedy je radzimy zwiększać. Zapraszam do oglądania. Generalnie warto sobie rozgraniczyć koszta na kategorie: uciążliwe i zbędne, uciążliwe i niezbędne oraz niedoszacowane. No bo tak naprawdę jakie koszta nie są uciążliwe? I umiejętność waszej pracy z kosztami polega na tym, by dobrze zlokalizować dany koszt i umieścić go w odpowiedniej kategorii. To naprawdę połowa sukcesu. Dalej można się zastanawiać, co z nimi zrobić, by nam bardziej pomagały. W pierwszej kolejności koszty uciążliwe i zbędne. To są koszty, których należy i trzeba się pozbyć. Tylko nie warto na to patrzeć z perspektywy jednej pozycji w podsumowaniu kosztów, jak na przykład wyróżnienia. Bo wyróżnienie może być jednocześnie kosztem zbędnym i niezbędnym, w zależności od tego, o jaką ofertę chodzi, jaką ma sprzedaż i marżę. Może być jednocześnie zbędnym i niezbędnym w ofercie z niską sprzedażą, pod warunkiem, że w sprzedaży powiązanej w analityce ten produkt generuje duże wartości koszyka zakupowego z innymi produktami. I w analizie kosztów chcemy uniknąć takiej sytuacji, że koszty się zoptymalizują, ale za tym pójdzie sprzedaż i zostawiając koszty niezbędne może dojść do sytuacji, że finalny procent kosztów nam wzrośnie, bo po prostu tych kosztów niezbędnych nie zamortyzujemy odpowiednio. Wiem, wiem, inna osoba mówi, że to takie proste i wystarczy wyłączyć to czy to i faktura będzie do zapłaty, a jak później sprzedaż spada, zazwyczaj po czasie, to jest zagadka detektywistyczna, kto to zrobił. Czy klient coś zmajstrował, czy są to skutki optymalizacji kosztów w nieco dłuższym terminie. I co do wyróżnień, interesuje nas koszt danego wyróżnienia w skali miesiąca, koszty dodatkowej prowizji, osiągany przychód koszyka za pomocą danej oferty, jak i koszty danego koszyka. I dopiero wtedy można sobie w 100% odpowiedzieć. Wiadomo, ludzie używają dużych skrótów myślowych i to czasem jest lepsze niż perfekcjonizm, bo jeśli sprzedajemy na przykład telewizor, to wiemy, że bardzo rzadko ludzie coś dobierają, a jeśli już, to rzeczy o wartości, które niewiele by wnosiły w bilans. Więc po danych sprzedaży danej oferty i kosztów możemy podjąć taką decyzję, czyli mając przychód i koszty podejmujemy decyzję, czy włączyć, czy wyłączyć. No i tu pułapka, bo jeśli oglądasz mój kanał, to pewnie wiesz, że wyłączając telewizory z promowania możesz tracić konwersję z tytułu braku rat 0%. Jeżeli twój telewizor będzie warty powyżej 1000 zł, to oferta niepromowana będzie na raty, ale przy 15 ratach to jest prawie 23% dodatkowego kosztu. No więc wracając, tak żebyście nie mieli wielkiego skomplikowania w głowie po tym materiale, ponieważ moim celem jest tak naprawdę to, abyście nie optymalizowali kosztów tak lekką ręką, szybko już, bo będzie to miało swoje konsekwencje. Myślę, że właśnie was na to delikatnie zorientowałem.
No to teraz, jaki proces tego ułożyć? Po pierwsze, przygotuj sobie odpowiednie karty. Możesz sobie przygotować TradeWatcha lub podsumowanie kosztów. Więc jak już sobie to przygotowałeś, to najpierw pozbądź się kosztów, które są w 100% zbędne. Pierwsza sprawa to kategoria pozostałe. Po prostu wejdź na swoje konto i sprawdź, gdzie płacisz 20 parę procent prowizji podstawowej, wpisując w wyszukiwarkę w roli klienta na twoim koncie pozostałe. Niech cię ręka boska broni przed tym, żeby takie oferty wyróżniać, bo wtedy ona zabiera około 40% bez innych kosztów. Tam będziesz mieć wszystkie oferty, które są w najdroższych kategoriach we wszechświecie. Więc no, normalne jest, że trzeba te kategorie oczywiście zmienić, czy coś zmienić w tych ofertach, żeby aż tyle nie płacić. Ponieważ kategoria pozostałe, nie dość, że jest droga, to jeszcze psuje wam trafność. Ciężko wam tą ofertę będzie wybić, a jeżeli ją wybijecie, no to za bardzo no nikt nie wchodzi bezpośrednio w kategorię pozostałe. Więc będziecie mieć większy problem jeszcze z ilością wizyt oraz ze stawką CPC. Druga sprawa to promowanie na stronie działu. Wszystkie możliwe wyróżnienia na stronie działu należy absolutnie wyłączyć, poza naprawdę przemyślanymi i zaplanowanymi wyróżnieniami. Sprawdzisz to w raporcie w podsumowaniu opłat, czy masz włączone promowania na stronie działu, ile w bieżącym lub poprzednim miesiącu ci to zabiera pieniędzy. Każde takie wyróżnienie kosztuje średnio 90 zł miesięcznie per oferta. A naprawdę często sprzedawcy mają to włączone, a nie wiedzą dlaczego, więc z ostrożności warto sprawdzić to u siebie. Trzecia sprawa to opłaty dodatkowe kurierów. Tutaj odsyłam do mojego filmu, jak uniknąć opłat dodatkowych DPD, ale podzielę się historią klienta, który odzyskał od DPD około 100 tysięcy złotych. Mianowicie konsekwentne składanie reklamacji oraz jego szczera opinia wyrazista na portalu branżowym. Potem opiekun się skontaktował i uznał tę reklamację. Także bardzo często jest tak, że macie rację, ale właścicielami waszych pieniędzy jest na ten moment ktoś inny. Polecam wejść w zakładkę rozliczenia Allegro i przeanalizować konkretne opłaty kurierów do transakcji. Znaleźć kod tej opłaty i wyszukać na stronie załącznika 4 Allegro, z czego one wynikają. Bardzo często są to opłaty za folię stretch, czyli materiał utrudniający przesuwanie lub nieregularny kształt, bo do tej paczki została dopchnięta taśma lub elementy montażowe. Nie dalej niż 2 tygodnie temu udało się u klienta zoptymalizować około 15 tysięcy miesięcznie na takich opłatach. A nikt mi nie powie, że są jakoś niezbędne i nie warto tego ruszać. No dobra, no to teraz optymalizujemy koszty. Pamiętajcie, że optymalizuje się koszty per oferta. Czyli zaczynamy od największych kosztów. Jeżeli optymalizujemy, to zaczynamy od tych największych. Mamy 3 karty. Allegro Ads, podsumowanie opłat lub TradeWatch oraz Allegro Analytics. I mając otwarte te 3 karty, to daje ci takie jakby dużo pełniejsze spektrum niż chłopski rozum, więc Warto mieć te trzy karty otworzone. No i stąd wejdź w podsumowanie kosztów na listę ofert i sortuj koszty od najwyższego procenta kosztów. Dlaczego? Bo tam jest najwięcej tak zwanych kosztów szmat, czyli zaniedbane oferty z niską sprzedażą, które mają po 60-70% często kosztów i tak dalej, więc jeżeli jest bardzo niska ilość transakcji, wyłączamy wyróżnienia, następnie w karcie Allegro Ads wchodzimy w statystyki oferty, filtry i wklejamy ID tej oferty. Jeśli jest to oferta promowana w Allegro Ads, wyłączamy miejsca emisji, które nie odpowiadają oczekiwanym zwrotom z inwestycji. Jeżeli nic nie zaspokaja naszego zwrotu, wyłączamy wszystko. I nie mówię tego, żeby tej oferty w ogóle w żaden sposób nie reklamować i tak dalej, tylko po prostu jakby wydawanie jakichkolwiek pieniędzy na oferty, które, że tak powiem, nie mają jakby indywidualnej strategii, często powodują takie koszty szmaty. Może być tak, że na przykład ta oferta raz w roku się sprzeda i wygeneruje ci ROAS na poziomie 100, natomiast no, nie polecam korzystać z takich strategii po szczątkowych kliknięciach, z tego względu, że gdyby to się sumowało, no to po prostu wielu, wielu, wielu kosztów można by po prostu uniknąć. Ale o Allegro Ads powiem za chwilę. Natomiast bardziej szczegółową analizę robimy dla produktów z większym wolumenem transakcji. Tam zaczynamy analizować, jakie koszyki zakupowe gromadzi ta oferta. Jeżeli na przykład ta oferta ma 40% kosztów, a generuje nam 50 transakcji, powtarzam, transakcji nie sztuk, w której konwersję i popularność zyskują inne oferty, należy dobrze przeanalizować swoje decyzje. Ale są do tego liczby w Analytics, bo może się okazać, że dołożenie budżetu do takiej oferty, która na pierwszy rzut oka jest nierentowna, wręcz poprawi twoją rentowność. Więc w takich sytuacjach, jeżeli coś generuje ilość transakcji, patrzymy na wartości tych transakcji, a nie samą tą jedną ofertę. I po przeanalizowaniu tego, po zbiciu może się okazać, że po prostu ta oferta w zasadzie jest super rentowna, bo gromadzi koszyki zakupowe. Troszeczkę więcej o tym na przykład może ci pokazać sprawdzenie tej oferty w Allegro Adsach. Czyli znowu bierzemy ID tej oferty, wrzucamy w statystyki poprzez filtry w zakładkę oferty i wyszukując ten konkretnie produkt, który ma tam jakąś ilość transakcji, no to generalnie sprawdzamy, jaki ma zwrot z inwestycji, jakie produkty są sprzedawane po prostu z tą ofertą w adsach, czy tam za pomocą tej oferty również w adsach. A jeżeli się okaże, że ta oferta nie jest reklamowana, no to po prostu sprawdzamy w Allegro Analytics sprzedaż powiązana dla produktów. I wybieramy ten produkt i widzimy po prostu, jakie inne produkty się też sprzedają i jakie mają sprzedaże i tak dalej, i tak dalej. Stąd też, jeżeli ilość tych produktów jest zbliżona ilością transakcji, czyli tak naprawdę za pomocą tego możemy Mniej więcej sobie obliczyć średnią, czyli załóżmy na 3 transakcje tego produktu, 2 razy ktoś dobiera coś do koszyka i to nam trochę amortyzuje i zbija te koszty jakby tej oferty. Więc jeżeli na tej podstawie wyjdzie, że oferta, która generuje transakcje, generuje inne produkty w koszyku zakupowym, no to być może to warto przenieść do kosztów niedoszacowanych, czyli na przykład jeżeli ta oferta jakby po analizie stanie się rentowna, no to generalnie trzeba z tej optymalizacji, którą już na przykład zrobiłeś wcześniej, włożyć te pieniądze na przykład w promocję tej oferty lub po prostu wykazanie jej potencjału w Allegro Adsach, bo może się okazać, że po prostu ta oferta zarobi dla ciebie znacznie więcej, a nie ma nic lepszego niż po prostu wyjąć te pieniądze, które są niewłaściwie wykorzystywane i wsadzić je tam, gdzie będą wykorzystywane znacznie lepiej. Warto też do tego wszystkiego sobie obliczyć po prostu zwroty, które też stanowią koszty. To też zrobisz w podsumowaniu opłat, bo tam będziesz miał oddanie jakby prowizji za zwrócone transakcje, także mniej więcej ta statystyka pozwoli przybliżyć jakby mniej więcej te koszty, które ponosisz przy zwrotach. Natomiast to już jest taka kwestia wyliczenia marży, co też stanowi troszeczkę inną tematykę, więc jakby sumowanie tego wszystkiego i wyliczenie marży sobie w tym odcinku odpuszczę. Natomiast no też warto takie rzeczy uwzględniać. No i mamy tak naprawdę największy powód do optymalizacji kosztów, czyli to jest Allegro Ads. Jakie są najczęstsze błędy w nadmiarowych kosztach w tych kampaniach? Po pierwsze, to jest trzymanie oferty posługując się bardziej wiarą niżeli liczbami, czyli po prostu trzymamy tą ofertę, bo ona tam kiedyś odbije i tak dalej. To też bardzo się często zdarza u tych klientów, bo ta oferta ma potencjał i tak dalej, i tak dalej. Niestety trzeba patrzeć na to wyłącznie pod względem po prostu liczby z konkretniejszego okresu czasu, porównując to również do sprzedaży organicznej. Natomiast bardzo często jest tak, że na przykład jest straszny nieporządek w strukturach reklam. Na przykład ta sama oferta jest w tych samych miejscach emisji w dwóch grupach reklam, w tych samych na przykład kampaniach. Czy są dwie bardzo podobne oferty tytułem i tak dalej w bardzo obszernej grupie reklam. I to powoduje, że nie mamy aż takiego wpływu i kontroli nad emisją każdej poszczególnej oferty. Te oferty mogą ze sobą bardziej po prostu konkurować, gdzie te stawki CPC się podwyższają. No i generalnie w pierwszej kolejności największe takie błędy w kosztach to są właśnie nieprawidłowe struktury reklam, które po pierwsze przeszkadzają sobie nawzajem, oferty nie mogą uzyskiwać jakby swojego potencjału. No i przede wszystkim to prowadzi do tego, że optymalizacja jest trudniejsza. Jeżeli optymalizacja jest trudniejsza, czy na przykład ciężej nam do każdej oferty przypisać jej odpowiednią stawkę CPC w zależności od jakości oferty, popularności, sprzedaży, zwrotu itd., itd., no to znowu, jeżeli optymalizacja jest trudniejsza, to po prostu jest ona gorsza i zwroty z inwestycji, a tym samym rentowność jest na zupełnie gorszym poziomie. Natomiast jeżeli już coś takiego masz, załóżmy, że masz nieporządek w strukturach, czy jeżeli masz porządek w strukturach, to pierwsza rzecz, zaczynamy od posortowania sobie kampanii od największych kosztów. No i szukamy po prostu takich kampanii, które nie spełniają naszego zwrotu z inwestycji, a mają po prostu duże koszty. Wchodzimy w tą kampanię i tak samo zaczynamy od konkretnej grupy reklam. Jeżeli wejdziemy w tą konkretną grupę reklam, no to po prostu sprawdzamy sobie ID oferty, która jest jakby odpowiedzialna za zaniżanie tej średniej, jakby zaniżanie średniej zwrotu z inwestycji tej grupy reklam czy kampanii. Sprawdzamy w filtrach, czy ta oferta nie jest, jakby nie emituje się w tej kampanii powielona w tym samym miejscu emisji. No i generalnie podejmujemy decyzję, co z nią zrobić. Jeżeli na przykład nam zaniża zwrot i ma duże koszty, to znaczy, że ma na przykład za wysoką stawkę. To znaczy, że takie oferty wydzielamy do innej grupy reklam w tej kampanii, w tym miejscu emisji, w której była, tylko że ze znacznie niższą stawką CPC. W sensie, jeżeli na przykład ona ma załóżmy 10 zł zwrotu, a ty potrzebujesz 15 i ma CPC na poziomie jednej złotówki, no to wydzielamy ją i mniej więcej proporcjonalnie obniżamy tak CPC, żeby pozwolić jej przy tej samej emisji, przy niższej stawce CPC zyskać te 15 zł zwrotu. No i obniżamy jej stawkę, tym samym zmniejsza się emisja, ale rentowność się poprawi. Stąd po prostu wydzielanie ofert złych do innych grup reklam, tam zmniejszanie tej stawki i po prostu to powinno pomóc. Drugą rzeczą jest to, że te oferty, które mocno zawyżają ten zwrot z inwestycji, też wydzielamy do innej grupy reklam, tylko tam dając im większe stawki CPC. A jeżeli tego nie masz wydzielone w zależności od miejsc emisji, no to po prostu pierwsza sprawa, wydzielić te kampanie w zależności od miejsc emisji, czyli je zwyczajnie skopiować, tylko odznaczyć załóżmy wyniki wyszukiwania, a zaznaczyć stronę oferty i wyłączyć stronę oferty z poprzedniej grupy reklam. No i to generalnie powinno pomóc, bo odzyskujemy kontrolę nad stawką CPC. A jeżeli mamy tą kontrolę, no to znowu mamy lepsze optymalizację i tym samym wynik. Można skorzystać z czegoś takiego, żeby na przykład wyeksportować jakby statystyki oferty i tak dalej do pliku Excel i następnie z tabelami przestawnymi sobie podziałać w tym kontekście, żeby ta tabela przestawna, ten raport nam pokazał, ile jest ofert, które mają zwrot poniżej tego i tego, tak? Która kampania najczęściej powoduje zwrot, który jest niższy od tego czy tego. W zasadzie to może wam to zrobić AI, żeby pozadawać jej pytania i żeby na przykład skopiowała wam nazwy tych kampanii, czy po prostu ID ofert celem dalszego wykluczenia. Lecz najprościej będzie zrobić coś takiego i zwłaszcza jeżeli macie bardzo ogólne struktury, to zaznaczyć pierwszy wiersz w Excelu, tam kliknąć filtry, czyli jakby nie komórkę, tylko wiersz, tam kliknąć filtry, no i po prostu sobie każdą kolumnę można wtedy przefiltrować. Czyli szukamy na przykład tej kampanii i następnie z tej kampanii szukamy ofert, które mają niższy zwrot niż taki i taki, większe CPC niż takie i takie. I z kolei możemy tym samym po prostu w zależności od tego, czego konkretnie szukamy, wyodrębnić sobie oferty, które albo mają za niskie CPC, albo to CPC mają po prostu za wysokie. Więc za pomocą tego możecie również po prostu zoptymalizować te koszty w adsach, nie mówiąc już o takich rzeczach, że na przykład nie skontrolowaliście tego, że macie włączone Google Adsy, które wam bardzo dużo przypalają. Także przede wszystkim w adsach praca po pierwsze na największych kosztach, wydzielając te oferty, w drugiej kolejności zupełnie usuwając oferty, które nie mają szans na ratunek, a w trzeciej kolejności po prostu już tak bardziej analitycznie optymalizować te struktury w Excelu. Natomiast finalnie ma to was doprowadzić do tego, że te struktury reklam będą na naprawdę dobrym poziomie, w sensie będą bardzo, bardzo dobrze uporządkowane, żeby nawzajem się nie wykluczały i żeby mogły uzyskiwać swój pełny potencjał. Jeżeli prowadzisz reklamy graficzne i masz problem z rentownością, to tutaj pierwszym takim powodem może być to, że na przykład masz włączony showcase na stronie głównej, czy tam po prostu emisję reklamy na stronie głównej, a po prostu o tym nie wiesz, no bo w zasadzie zaznaczyłeś wszystkie miejsca emisji. Może być tak, że wyraziłeś zgodę na emitowanie tej oferty w akcjach Allegro typu, nie wiem, Lato, czy Black Weeks, czy Allegro Days i tak dalej, i tak dalej, i to ci po prostu przepaliło też pieniądze. Może być tak na przykład, że po prostu no, generalnie targetowanie w twojej reklamie graficznej jest złe lub na przykład poprawa ofert, czyli poprawa miniatur w tych reklamach graficznych szablonowych sprawi zwiększenie na przykład tego CTR-a, a zwiększenie CTR-a spowoduje większy ruch przy tym samym budżecie, co zamortyzuje te koszty. A tym samym jak masz więcej ruchu przy tym samym budżecie, to masz też więcej sprzedaży przy tym samym budżecie. Także można optymalizować na przykład te koszty w różnoraki sposób, czyli na przykład przez eliminację tego, co nie działa oraz wykorzystując koszty niedoszacowane w postaci inwestowania w te formaty, które realnie działają i mogą zamortyzować ci pozostałe koszty. Po co w ogóle nagrywam ten materiał i dlaczego mówię o tym w ten sposób? Właśnie dlatego, żebyście nie podejmowali tego lekką ręką, bo jeżeli was interesuje finalny procent kosztów, no to możecie albo zlikwidować właśnie to, co wam ciąży, albo po prostu zamortyzować je, inwestując w te oferty, które zmniejszą wam procentowy udział tych kosztów. Koszty wam zwiększą, ale jeszcze bardziej na przykład zwiększą wam sprzedaż, dzięki czemu procentowy jakby procent tych kosztów spadnie. I kosztami niedoszacowanymi mogą być na przykład wyróżnienia. W takich przypadkach, gdzie na przykład dany produkt się sprzedaje w 80% z adsów, nie jest wyróżniony, a na przykład adsy mają 8 zł zwrotu z inwestycji. No to wtedy opłaca się włączyć to wyróżnienie, ponieważ wyróżnienie ma większą ilość emisji niż adsy, znacznie częściej się emituje pod warunkiem, że po prostu ma taką ilość transakcji pozwalającej jej wyświetlić się na pierwszej, ewentualnie drugiej stronie. No i to sprawia, że tak naprawdę macie znacznie większą ilość emisji niż poprzez same Allegro Adsy, przy czym jeżeli na przykład macie średnią prowizję, załóżmy 11%, to wam to zwiększy do 19%, czyli tak jakbyście mieli ten zwrot z inwestycji na poziomie 11 plus tam cykliczne opłaty comiesięczne, natomiast większa wartość sprzedaży wam w większy sposób będzie w stanie zamortyzować te pozostałe koszty. Ale najwięcej zdecydowanie kosztów niedoszacowanych jest właśnie w adsach, w reklamach graficznych i najwięcej kosztów zbędnych jest również w adsach. Nie było takiego konta, gdzie nie zoptymalizowaliśmy kosztów przynajmniej o 10%. I nie ma takiego konta, gdzie nie moglibyśmy znaleźć luki w tym, że doinwestowanie w konkretne produkty przy zmianie struktury reklam nie spowodowałoby po prostu zwiększenia sprzedaży tego konkretnego produktu. Także pamiętajcie, działajcie schematycznie, bierzcie więcej czynników pod uwagę niż tylko po prostu koszty. A tym samym bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w przyszłych filmach. Zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji oraz dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy może macie jakieś jeszcze inne sposoby. Także bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Cześć!